W miniony czwartek, dwudziestego lutego w hotelu Pietrak odbyła się prezentacja drużyny Startu Gniezno przygotowującej się na nadchodzący sezon. W dwa tysiące czternastym roku w składzie drużyny zobaczymy między innymi Adriana Gomólskiego, Kima Nilssona, Macieja Pfeiffera, Adriana Gałę, Jonasa Davidsona, Mateja Kusa, Dawida Wawrzyniaka, Michała Piosickiego, Roana Tungate'a, Wadima Tarasienko oraz Adama Skórnickiego. Kapitanem drużyny został Björn Pedersen. Jak zakładają działacze, plany wobec zespołu są duże, ale nie można spodziewać się rewelacji na miarę Ekstraligi.
Pełnią szczęścia byłoby awans do fazy play-off, czyli do tej czołowej czwórki tegorocznej pierwszej ligi. Ale zdajemy sobie sprawę, że będzie to zadanie niezwykle trudne, tym bardziej, że składy poszczególnych drużyn wyglądają naprawdę dość mocno i, i, i tu na pewno ta walka będzie bardzo trudna, ale ten najbliższy rok i podejrzewam, że kolejne także dwa lata to jest dla nas czas zaciskania pasa po spadku z Ekstraligi.
W trakcie spotkania Start Gniezno podpisał umowę partnerską z firmą Pietrak. Dzięki temu w zamian za wsparcie finansowe logo firmy pojawi się w programach zawodów, na kewlarach zawodników oraz na terenie stadionu. Przygotowania do startu w lidze idą więc pełną parą, a sami żużlowcy nie kryją radości z nadchodzącego sezonu.
Bardzo się cieszę z podpisania kontraktu w Gnieźnie. No, tak naprawdę było wiele aspektów, które wypowiadały się za tym, że to będzie dobry pomysł. Jest kilka bardzo ważnych względów, które, które były za, za startem. Z tego względu, że jestem tutaj na miejscu, tor do dyspozycji cały czas, yy, możliwość testowania, trenowania, ile, ile jest możliwości, mniejsze koszty, jeżeli chodzi o, o różne dojazdy.
Moim zadaniem będzie wywalczyć sobie miejsce w składzie i myślę, że, że bacznie do tego będę dążył i no, oczywiście walczenie dużej ilości punktowych.
W trakcie spotkania przedstawione zostały założenia sportowe i finansowe klubu. Jak przyznali działacze, ten sezon nie będzie łatwy, ale siła drużyny będzie na pewno wzmocniona pod wodzą trenera, którym został Dariusz Śledź. Wszyscy skupieni wokół czarnego sportu, zarówno działacze, zawodnicy, jak i przede wszystkim kibice oczekują od nadchodzącego sezonu przede wszystkim emocji oraz sportowej rywalizacji na najwyższym poziomie. Miejmy nadzieję, że oczekiwania te zostaną spełnione.